Dzisiaj wspaniały moment, wspaniała uroczystość. Nadaliśmy mostowi Grzegórzki Zabłocie imię Podgórzanek. To silne kobiety, które przyczyniły się do budowania tożsamości Krakowa. To symboliczna chwila łącząca nie tylko dwa brzegi Wisły, ale również dwie tożsamości.
Dzisiejszą uroczystą sesję Rady Miasta Krakowa nietypowo przeprowadziliśmy w formie wyjazdowej na Rynku Podgórskim w Magistracie. To tutaj upamiętniliśmy sto dziesiątą rocznicę połączenia Podgórza z Krakowem. Były wystąpienia gości, ciekawostki z historii, wystąpienie uczniów szkoły muzycznej. To wszystko złożyło się na wspaniały jubileusz.
Dzisiaj wyjątkowy dzień. W Podgórzu obchodzimy sto dziesiątą rocznicę połączenia wolnego królewskiego miasta Podgórza z Krakowem. To, co wydarzyło się sto dziesięć lat temu, dało przyczynę ku temu, żeby Kraków był takim wielkim miastem, jaki jest dzisiaj. I tak jak dzisiaj zostało tutaj też powiedziane, to my powinniśmy dbać o to, żeby nasze dzieci i nasze wnuki żyły w tym Krakowie jeszcze lepiej, niż my dzisiaj jesteśmy w stanie w nim funkcjonować.
Jako prezydenta miasta Krakowa nie mogło mnie dzisiaj tutaj zabraknąć w Podgórzu na sto dziesiątej rocznicy połączenia, nie przyłączenia Krakowa i Podgórza. Świetna uroczystość, świetna sesja, świetny koncert i świetna rocznica.